Witam Cię w podcaście Na Cel Edukacja. Nazywam się Piotr Boncal i mam przyjemność zaprosić Cię do wysłuchania kolejnego materiału. Cześć. Czy odnosisz wrażenie, że język hiszpański jest już bardziej taki atrakcyjny w Polsce? Czy ludzie chętnie się go uczą? Czy jest taki troszkę boom, czy jeszcze to dopiero się rozkręca?
Wydaje mi się, że język hiszpański jak najbardziej stał się bardzo modny w ostatnich latach. Popyt na język hiszpański jest coraz większy. Ofert pracy dla nauczycieli języka hiszpańskiego jest mnóstwo. Sama się spotykam z tym, że nie mam problemów ze znalezieniem pracy, jeśli chodzi o bycie nauczycielem, co bardzo cieszy z jednej strony, że jest tak ogromny popyt na ten język hiszpański. I tak, myślę, że stał się on bardzo, bardzo modny. To też pewnie z powodu tego, że Stany Zjednoczone też gdzieś tam pokazują tą kulturę na przykład meksykańską w swoich jakichś produkcjach muzycznych czy filmowych i to przyszło też do nas, więc wydaje mi się, że to stąd się to mogło wziąć na pewno.
Pamiętam, że jak zaczynałem pracę w szkole, to język hiszpański to w ogóle o nim nie słyszałem. Później zmieniłem pracę do szkoły, przeszedłem do szkoły prywatnej. Pojawiło się pierwszy raz słowo iberysta, czyli nauczyciel języka hiszpańskiego. Często właśnie się język hiszpański pojawia już tutaj jako drugi język. Często właśnie rodzice zaczynają się uczyć języka hiszpańskiego, tak jak już wspomniałem. Jak ta nauka wygląda? Czy ona jest podobna do nauki języka angielskiego? Czy możemy powiedzieć, że jest w podobny sposób przebiega? Czy są pewne różnice, które już na starcie powinna osoba, która chce się uczyć hiszpańskiego, powinna wiedzieć?
Wydaje mi się, że każda nauka jakiegokolwiek języka obcego wygląda w miarę podobnie. <laughs> Zależy też oczywiście od nauczyciela, który prowadzi lekcję, ale gdzieś tam uczymy się słówek, gramatyki, uczymy się tworzyć zdania, żeby jak najszybciej zacząć mówić. Jeśli chodzi o hiszpański, to wydaje mi się, że te lekcje mogą być naprawdę prowadzone w bardzo ciekawy sposób, ponieważ kultura hiszpańska czy latynoamerykańska jest tak ciekawa, jest tak barwna, jest tak kolorowa, jest tak... No, <laughs> ja jestem w niej zakochana, więc być może nie będę tutaj zbyt obiektywna, ale jest przeinteresująca. Dodatkowo dzięki internetowi i dzięki nowym technologiom mamy do niej bardzo łatwy dostęp. Czy to na przykład na platformie Netflix możemy oglądać filmy z każdej, jakby ze wszystkich stron tego hiszpańskojęzycznego świata i uczyć się tego języka poprzez właśnie różne ciekawe aplikacje. To wydaje mi się, że ta nauka gdzieś tam stała się dużo bardziej ciekawa, czy też łatwiej dostępna nawet.
Część osób być może już się zastanawia nad nauką hiszpańskiego. Dzisiaj w dobie COVID-u mamy te możliwości już tutaj tak trochę bardzo dużo, mianowicie szukania kursów przez internet. Za chwilę być może nam się uruchomi możliwość właśnie stacjonarnie gdzieś uczenia się hiszpańskiego. No, ty już na pewno pracowałaś niejednokrotnie w takiej szkole i wiesz, na co zwrócić uwagę. Ja, decydując się na naukę hiszpańskiego, chcę, powiedzmy teraz, jutro, znaleźć taki kurs przez internet. Co jest takim czymś, na co powinienem zwrócić uwagę, żeby nie utopić pieniędzy, a co gorsza, nie stracić niepotrzebnie czasu.
Wydaje mi się, że na samym początku najważniejszy jest dobór fajnego nauczyciela, bo możemy znajdować szkołę, ale bądź co bądź to nie szkoła nas uczy tego języka hiszpańskiego, tylko jakaś konkretna osoba. Więc tutaj sukces polega na tym, żeby znaleźć tą odpowiednią, konkretną osobę, bo szkoła posiada wielu nauczycieli i niektórzy będą nam pasować, a inni nie. Niektórzy będą fajnie prowadzić lekcje, a inni być może już nie do końca tak ciekawie. Więc tutaj niestety sukces polega na znalezieniu odpowiedniej osoby, która gdzieś tam nie będzie udawała, że prowadzi lekcję, a będzie naprawdę chciała nas zaciekawić tym tematem. No i oczywiście musimy wziąć też pod uwagę to, że my sami musimy chcieć się go nauczyć, my sami musimy gdzieś tam zainteresować się tą kulturą, tym językiem, bo jeśli my nie będziemy chcieli, to będzie <laughs> ciężko się nauczyć mówić w tym danym, wybranym przez nas języku obcym.
Tutaj już wspomniałeś właśnie ten pierwszy podstawowy błąd, który się często pojawia podczas nauki języka, że my przychodzimy i tak po 2 godzinach w tygodniu chcemy od razu mówić płynnie w języku, tak jakby te 2 godziny i ten wyjątkowy nauczyciel miał nam wdrukować do głowy pewne rzeczy, informacje i jednak nie mamy do czynienia z tym językiem poza tym czasem. Być może czasem robiąc jakieś zadanie. Jakie są jeszcze inne błędy, które mogą się pojawić podczas nauki języka hiszpańskiego? Czy takie wtrącenia, czy być może jakaś taka maniera przy okazji języka angielskiego? Bo tu już wspomniałeś, że dobrą praktyką jest obcowanie z językiem, chociażby poprzez filmy hiszpańskojęzyczne. Czy coś jest jeszcze takiego, co nie powinno się, powiedzmy, robić? Tak na początek może spróbujmy.
To może na początek chciałabym powiedzieć, że popełnianie błędów nie jest niczym złym. Jak przychodzi do nauki języka obcego, to jest świetne, ponieważ dzięki temu nauczyciel może nam pokazać, że tak, nie jest do końca poprawnie, a inaczej byłoby lepiej, albo dać nam wiele ciekawych wskazówek, jak możemy poprawić to, co mówimy nie do końca poprawnie, poza normą językową. Więc popełnianie błędów to jest to, na czym się tak naprawdę uczymy. Ja bardzo często zachęcam moich uczniów do na przykład pisania prac, bo jakby najpierw piszemy, a potem tak powiemy. W pisaniu też możemy zauważyć wiele błędów, jakie popełniamy i nie słyszymy ich, jakie mówimy.
Bo te błędy się powtarzają również w pisaniu, tak, jakichś prac, wypracowań. Więc ja bardzo często zachęcam moich uczniów do pisania po hiszpańsku, bo dzięki temu ja im mogę pokazać jak normalnie dowód <laughs> na to, jaki błąd popełniają i ja go słyszę, jak mówią, więc chcę, żeby on napisał ten sam błąd na kartce, żeby mógł go sam zobaczyć i być może wyeliminować. Więc gdzieś tam ja lubię, jak popełniamy błędy, bo tak się możemy nauczyć. Jak mówimy o nauce języka obcego, to popełnianie błędów nie jest tak istotne, bo w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby być zrozumianym. A te błędy z czasem się same zredukują. Co mogę jeszcze powiedzieć o błędach na samym początku naszej nauki? To tak, wiadomo, takie różne anglicyzmy się trafiają. Może nie anglicyzmy, to jest błędne określenie, ale chodzi tutaj o czytanie, tak? Jak osoby czytają mi coś na głos albo mówią po hiszpańsku, to bardzo często wtrącają jakieś słówka z języka angielskiego, bądź też czytają jakieś słowo w sposób angielski, z takim angielskim akcentem, ale to są takie drobne, trywialne błędy, które gdzieś tam można łatwo wyeliminować. Nie jest to jakoś na tyle poważne. Myślę, że my, Polacy, dla nas jest dużo łatwiej nauczyć się poprawnie mówić po hiszpańsku niż dla osoby, która na przykład pochodzi z Wielkiej Brytanii, gdzie gdzieś tam te twarde dźwięki R, T i tak dalej nie są tak łatwe do wymówienia jak dla nas.
Tutaj słuchając twojej odpowiedzi, tak mi się przypomniały takie dwa porzekadła, które gdzieś słyszałem. Pierwsze, dyrektor jednej ze szkół, w której pracowałem, miał takie powiedzonko dosyć bardzo mądre, więc je przytoczę. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi, więc tutaj warto jest się po prostu mylić i w jakiś sposób się ośmielać. Tutaj w jednej z moich rozmów na temat języka angielskiego, właśnie w uczeniu w klasach 1-3, w poprzednim materiale właśnie też to wybrzmiało, żeby po prostu mówić, mówić, jak się popełnia błędy, no, żeby być potem żywym, takim otwartym, troszkę takim, mieć taką bezczelność językową. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, która mi przyszła do głowy właśnie w tym pisaniu, o którym wspomniałaś, to jest to, że takie drugie porzekadło, które tym razem ja wmawiam dzieciom, które uczę, brzmi ono w ten sposób. Pomyślałeś, nie mów. Powiedziałeś, nie zapisuj. Zapisałeś, nie dziw się. No, taki jest wydźwięk, że jak już zapiszemy coś, to już nie tylko to mamy w głowie, ale też to widzimy my i inni i to zapamiętujemy też tak wzrokowo. W gruncie rzeczy ludzie podobno są wzrokowcami, co ja tak dobitnie widzę. Wybrzmiało nam, że nauczyciel jest bardzo istotną osobą, rzecz jasna, w nauce języka. Czego należałoby oczekiwać od nauczyciela? Być może czego nie, bo to wiadomo, takie oczekiwania, co nauczyciel powinien takiego dobrego robić, powiedzmy, w praktyce z uczniem.
Od nauczyciela zawsze bardzo, bardzo dużo zależy, czy ktoś będzie kontynuował swoją przygodę z danym językiem, więc gdzieś tam dobór fajnego nauczyciela jest tutaj bardzo istotny. Wydaje mi się, że taki fajny nauczyciel polega na tym, żeby nas inspirował do nauki, Nie możemy oczekiwać, że nauczyciel nam wbije młotkiem całą wiedzę, ponieważ niestety ta rola należy do nas, żeby potem po lekcji nauczyć się danego materiału, czy też właśnie powtórzyć dany materiał. Ale fajny nauczyciel na pewno będzie opowiadał o gramatyce w sposób bardzo kolorowy, bardzo ciekawy. Będzie nas inspirował do nauki, będzie nam dawał wiele, wiele narzędzi, które my możemy potem wykorzystać w naszej indywidualnej nauce. Będzie nam polecał różnego rodzaju właśnie jakieś filmy multimedialne rzeczy. I już tutaj mówiąc właśnie o tym technologicznym rozwoju na nauki języków obcych, to właśnie jest wiele nowych narzędzi w internecie, które umożliwiają nam fajną naukę języka właśnie hiszpańskiego i ja bardzo często też z nich lubię korzystać, z tych różnych multimedialnych wersji. Nie lubię, jak lekcja jest nudna, ja sama się nie lubię nudzić na lekcji, więc zawsze gdzieś tam staram się urozmaicić lekcję jak najbardziej się da. I wydaje mi się, że to jest ważne, bo takie sztampowe robienie, jakieś wypełnianie luk czy gramatyki, wiadomo, że gdzieś tam jest to ważne i można to wpleść w lekcję, ale ja zawsze gdzieś tam staram się jednak sprawić, żeby ta lekcja była kolorowa i interesowała, z racji tego, że póki co prowadzę te lekcje online, zdalnie, więc siedząc w domu jest łatwo się rozkojarzyć, wypełniając jakieś tam ćwiczenia na czarno-białej kartce, więc staram się przede wszystkim zainteresować, staram się pokazywać dużo filmów, nawiązywać do jakiejś muzyki hiszpańskiej. No, w języku hiszpańskim to jest bardzo łatwe, bo jest tego bardzo dużo, to wszystko jest bardzo dźwięczne, to wszystko jest bardzo ciekawe, więc tak. To wydaje mi się, że te rzeczy są ważne, żeby nauczyciel nas nie oszukiwał w znaczeniu, żeby nie prowadził tej lekcji, może tak brzydko powiem, na odwal się. Ja sama też niedawno zaczęłam się uczyć niemieckiego i widzę, że nie jest łatwo znaleźć dobrego nauczyciela.
Troszkę, nie wiem, może mnie poprawisz za chwilę. Ja mam wrażenie, że dla nas ten hiszpański, czy ten temperament hiszpański jest troszkę tak jak temperament taki polski, że Polacy co czują, to mówią i są w tym bardzo otwarci, nie są tacy troszkę jak Anglosasi, tacy troszkę skryci, taka mina dobra do złej gry, tylko jak zrzędzimy, to po całości, jak się cieszymy, to po całości, jak gościmy, to po całości i troszkę taki temperament, można powiedzieć, właśnie taki latino troszkę czujemy, jest nam bliżej, więc być może można fajnie, właśnie nauczyciel może fajnie zainspirować. Podzielam twoje też zdanie, że nauczyciel przede wszystkim na lekcji nie powinien sam się nudzić. Powinno to być interesujące, powinien czuć po prostu energię, bo jeżeli on to czuje, to i udziela się to po prostu jego uczniom, słuchaczom, więc w naturalny sposób. To jest coś właściwego. Ja uwielbiam prowadzić każdą lekcję z każdą klasą w inny sposób po to, żeby się samemu czegoś nauczyć. Wyznaję zasadę, że ucząc innych, przede wszystkim też uczę siebie i nadal czuję, że się rozwijam.
A właśnie, a tak na co dzień, jeżeli właśnie uczeń jest daleko od nauczyciela i chce, żeby te treści, te rzeczy były utkwione, na przykład ty rozwijasz się na pewno w wielu obszarach jako nauczycielka hiszpańskiego, starasz się poszerzać swoją, nie wiem, wiedzę, utrwalać, obcować. Co to będzie taką właściwą praktyką, żeby wzmocnić tą naukę hiszpańskiego w domu?
Czyli co mogę polecić jeszcze moim uczniom, co sami mogą zrobić, tak? O to chodzi.
Tak, dokładnie. Mhm.
Mhm. Ojej, jest tak wiele tutaj różnego rodzaju narzędzi, z których sami możemy korzystać, że na przykład to, co ja zawsze polecam, wydaje się banalne. Ja zawsze polecam korzystanie z tych platform typu Netflix czy HBO, do których mamy naprawdę bardzo łatwy dostęp, a ilość filmów hiszpańskojęzycznych jest tam ogromna, więc każdy z nas znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo ja zawsze polecam podaję konkretne tytuły, zawsze mówię o jakichś nowościach, więc czuję się jak jakiś prezenter telewizyjny. Mówię, o, dzisiaj wyszedł nowy, nowy film albo nowy sezon tego i tego serialu. Zachęcam wszystkich do oglądania, bo bardzo fajnie w pierwszym odcinku możecie zobaczyć ten tryb, tak, tą konstrukcję gramatyczną, więc zwróćcie sobie na to uwagę. Wydaje mi się też, wszystko zależy od ucznia, bo ja mówiąc, że obejrzyjcie to sobie, nie mówię, że usiądźcie sobie przed telewizorem, włączcie sobie i sobie oglądajcie, bo to gdzieś tam nie o to chodzi. Tu chodzi o właśnie naukę, czyli my siadamy przed komputerem, otwieramy jakiś zeszyt i notujemy wszystkie słowa, wszystkie jakieś zdania, których konstrukcja gramatyczna nam się podoba i sobie je notujemy i potem sami powtarzamy za bohaterem. To wymaga naszej aktywności również. To jest męczące, to nie jest też taka łatwa sprawa. Wiadomo, nie zawsze się wszystkim chce niestety, ale ja zawsze do tego zachęcam. Jak ktoś chce mówić jak natywny Hiszpan, czy też Hiszpanka, to niestety, ale sam musi dużo od siebie dawać. Sam musi się nagrywać na przykład i słuchać tego, jak on powiedział dane słowo, bo być może jak wypowiada to słowo, to tego nie słyszy, dopiero musi siebie nagrać, więc ja bardzo do tego zachęcam w ogóle do takiego bycia aktywnym, nawet przy oglądaniu jakiegoś Netflixa czy tam innej filmu z innej platformy.
A jak sądzisz, jak wpłynął COVID na naukę hiszpańskiego? Czy to jest takie lepsze, troszkę przyspieszyliśmy to takie obcowanie przez internet z nauczycielami, czy to troszkę to jest taka wegetacja i będziemy wracać do byłych praktyk? Jak to oceniasz?
Z mojego punktu widzenia dla mnie ta nauka stała się dużo łatwiej dostępna. Tych kursów zrobiło się cała masa w internecie. Bardzo łatwo możemy zacząć uczyć się języka hiszpańskiego, o ile chcemy oczywiście, ponieważ wystarczy napisać na Facebooku, że szukamy nauczyciela i w przeciągu sekundy będziemy mieli 1500 komentarzy i każdy to będzie zawierał nazwisko jakiegoś konkretnego nauczyciela, więc internet bardzo nam to uprościł.
Możemy sobie znaleźć nauczyciela, jakiego chcemy. Dzięki internetowi jest to bardzo łatwe. Ja bardzo się cieszę, ja bardzo lubię naukę online, ponieważ dla mnie jest to duża wygoda, ponieważ ja mogę korzystać z tych różnych udogodnień technologicznych razem z moimi uczniami, udostępniając im po prostu ekran, czy też wysyłając im jakieś pliki, więc mi się to wydaje bardzo fajnym urozmaiceniem. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy wolą wrócić do starego trybu nauczania takiego w sali i rozumiem dlaczego. Jest pewnego rodzaju gdzieś tam być może przyzwyczajenie, a być może uczniowie czują, że dużo więcej się uczą będąc w sali i ja też to potrafię zrozumieć, natomiast mi się bardzo podoba ta nauka zdalna, ponieważ pozwala na naprawdę wiele możliwości, daje wiele możliwości. Jeśli chodzi natomiast o uczniów, którzy są młodsi, którzy są gdzieś tam dopiero na przykład w szkole podstawowej, no to wydaje mi się, że w ich przypadku dużo więcej wyniosą właśnie w nauce z sal, ponieważ wydaje mi się, że ich jeszcze gdzieś tam motywacja do nauki nie jest ich własną motywacją, a raczej motywacją rodziców, więc aby łatwiej im było się skupić, to na pewno dużo lepiej by było mieć tę lekcję prowadzoną w sali.
A co daje tobie radość w pracy właśnie jako nauczyciel hiszpańskiego? Co to jest coś takiego, że czujesz, że tak rano wstaję i w pewnym momencie czuję, że to jest coś, co chcę robić, z czym się spełniam?
Ja uwielbiam po prostu język hiszpański, uwielbiam język, którego uczę, uwielbiam mówić w tym języku i ja uwielbiam przekazywać tą pasję, uwielbiam dzielić się tym, co wiem, co mogę przekazać dalej. Jak dowiem się czegoś nowego, bo gdzieś tam cały czas w internecie śledzę jakieś różnego rodzaju artykuły, politykę w Hiszpanii i różnego rodzaju najnowsze filmy czy seriale, to ja uwielbiam się tym podzielić z kimś. No a z kim lepiej się tym podzielić, jak z uczniami, którzy się właśnie chcą nauczyć tego języka. No bo wiadomo, jakbym miała się tym dzielić z Hiszpanem, to on już by pewnie dawno to wiedział. To, co ja mam mu do powiedzenia, a uczniowie to jest właśnie świetny kompan do rozmowy o tej kulturze, bo oni gdzieś tam chcą wiedzieć więcej, chcą się nauczyć tego języka, a ja uwielbiam o tym opowiadać. Czasami mam wrażenie, że za bardzo się rozgaduję na podstawie, no nie wiem, na przykład jednego słowa mogę powiedzieć jakiś wykład i że mają mnie dość, no <laughs> ale ja to lubię i staram się może ich tak właśnie nie zagadywać na podstawie tylko jakiegoś jednego elementu. Tak, to jest to, co sprawia mi radość.
Przechodząc teraz do ostatniego pytania, gdzie możemy Cię usłyszeć, gdzie, w jaki sposób się realizujesz online w tym właśnie języku hiszpańskim? Ktoś gdyby chciał w jakiś sposób nawiązać z tobą jakiś kontakt, być może jako nauczyciela, gdzie Cię znajdzie?
Zawsze zachęcam do kontaktu ze mną bezpośredniego przez Facebooka. Prowadzę też kanał na YouTubie Hiszpański Podcast, więc oczywiście zachęcam do oglądania tych odcinków.
Jeszcze bardzo polecam szkołę Langusta, to jest szkoła, która też ma wiele, wiele nauczycieli, w tym jestem również i ja, gdzie wydaje mi się zajęcia są prowadzone bardzo ciekawie. Ja wielu z tych nauczycieli znam, <laughs> wielu z nich studiowało razem ze mną, więc myślę, że są fajnie i na pewno mogę ich polecić. To myślę, że to są te drogi, przez które ktoś będzie mógł mnie znaleźć, mnie namierzyć. Facebook jest tutaj, wydaje mi się, najprostszym narzędziem do wyszukiwania innych osób. I oprócz tego zachęcam do właśnie oglądania tych również moich podcastów, zwłaszcza dla osób, które gdzieś tam już dłużej się uczą języka hiszpańskiego i chciałyby również zobaczyć te różnice językowe, które tak bardzo mnie pasjonują, więc do tego zachęcam. Dziękuję. Cześć, cześć.
Dziękuję Ci za rozmowę, była dla mnie bardzo budująca, dużo się dowiedziałem, poszerzyłem. Mam nadzieję, że moim słuchaczom również. Było to dla mnie bardzo fajne doświadczenie, także cieszę się, że... Cześć, do usłyszenia. Miejsca, gdzie możecie znaleźć mojego gościa, znajdziecie w opisie. Jeżeli chcesz być uinformowany na bieżąco o nowych materiałach, zachęcam Cię do zapisania się do newslettera, który znajdziesz na stronie nacel.pl. Możesz również subskrybować mnie w aplikacjach podcastowych i tym samym być na bieżąco. Zachęcam Cię do komentarzy, do podzielenia się opiniami o moich rozmowach. Dziękuję Ci za wysłuchanie naszej rozmowy i mam nadzieję, że pomoże Ci we wsparciu edukacji Twojego dziecka. Do usłyszenia.